Dzień dobry, z tej strony Konrad Kulaszewski, Dom Maklerski T M S Brokers. Zapraszam Państwa na dzisiejszy webinar przed otwarciem Wall Street. Zaczniemy tak jak mamy to zwykle w zwyczaju od podsumowania danych gospodarczych i tak danych jako powiązanych z instrumentami, które dzisiaj będziemy omawiać. Tak więc idąc po kolei, dzisiaj poznaliśmy dużo odczytów P M I, głównie z segmentu usługowego. Były to odczyty P M I finalizowane, tak więc no, zdecydowanie mniej, mniej istotne niż, niż dane wstępne i tutaj też rynek z tego tytułu niespecjalnie silnie reagował. Z niespodzianek możemy wymienić między innymi silniejsze P M I usługowe w Hiszpanii oraz w Niemczech. Generalnie ta tendencja odczytu finalnego była raczej w kierunku właśnie silniejszych, bardziej konkretnych wyników. O jedenastej poznaliśmy odczyt inflacji producenckiej ze strefy euro, która to wyszła wyraźnie poniżej oczekiwań. De facto mówimy tu o deflacji na poziomie minus jednego procenta w ujęciu miesięcznym i aż minus pięć i siedem procent w ujęciu rocznym. Z jednej strony można powiedzieć tak, że w strefie euro problem inflacji, który był problemem jeszcze kilka miesięcy temu, teraz tak naprawdę nie istnieje. Z drugiej strony przy dość średnio prezentujących się wynikach, jeżeli chodzi o, tak, o odczyty przemysłowe, tak no jest, jest to jednak sygnał negatywny. Ta deflacja nie pomaga oczywiście ewentualnemu wzrostowi gospodarczemu, więc tutaj te, te, te dane można odczytywać dość dwojako. Oprócz tego czternasta piętnaście raport A D P, raport wyprzedzający i w jakimś stopniu przewidujący piątkowy raport z rynku pracy, tak zwany non-farm payrolls. Tutaj odczyt na poziomie stu pięćdziesięciu dwóch tysięcy nowych miejsc pracy wobec oczekiwań sto siedemdziesiąt pięć, więc no nie co prawda jakoś bardzo mocno, ale jednak poniżej oczekiwań, aczkolwiek nie przykładałbym do tego aż takiej dużej wagi, bo oczywiście kluczowe będą dane piątkowe. Raport A D P już wielokrotnie tak wymijał się z tym, co pokazywały payrolle dwa dni później.
Poznaliśmy decyzję w sprawie stóp procentowych w Polsce. Oczywiście tak zgodnie z oczekiwaniami, bez zmian. Stopy refer-, referencyjne pozostaje na poziomie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Natomiast z rzeczy, które jeszcze przed nami, mamy w sumie dwie, dwa całkiem ważne wydarzenia, a mianowicie szesnasta będzie to tak raport I S M dla usług ze Stanów Zjednoczonych, potencjalnie bardziej wpływowy oczywiście dla giełd i dla walut niż raport I S M dla przemysłu, który poznaliśmy w poniedziałek. No i godzina piętnasta czterdzieści pięć, decyzja Banku Kanady w sprawie stóp procentowych i czterdzieści pięć minut później konferencja po decyzji. Jest to o tyle ważna decyzja, jako że pierwszy raz tak naprawdę tak mamy w tym cyklu stóp procentowych sytuację, gdzie rynek wycenia obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych w przypadku kraju z grupy G siedem, więc mówimy tutaj o sytuacji, w której potencjalnie no, wybijemy się w jakimś stopniu z, z aktualnego reżimu. Jeżeli chodzi o stopy procentowe i o tak pomysły bankierów centralnych na politykę monetarną, więc, więc też zwróciłbym uwagę na to, bo, bo myślę, że może mieć to przełożenie również na giełdy w Stanach, w co prawda mniejszym, ale jednak w jakimś stopniu. Dobrze, to ja teraz udostępnię mój podgląd na platformę T M S Direct i przejdziemy do omówienia poszczególnych wykresów. Dobrze, powinni Państwo widzieć już mój podgląd na platformę i zaczniemy standardowo od omówienia sytuacji na rynku walutowym. Tutaj co prawda nie dzieje się jakoś specjalnie dużo, więc też nie poświęcimy jakiejś dużej uwagi temu rynkowi. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę oczywiście wstępnie na parę euro-dolar. Dolar pomimo umocnienia z wczoraj pozostaje relatywnie słaby i w tym momencie nie widzę przesłanek, żeby tak zmienić moje podejście, jeżeli chodzi o tę parę walutową. Nadal uważam, że poziomem docelowym jest jeden dziesięć. Sprzyjają takiemu scenariuszowi oczywiście relatywnie niskie yieldy, jeżeli chodzi o, o obligacje amerykańskie. W tym momencie, jeżeli chodzi o obligacje dziesięcioletnie, no to rentowności tak znajdują się na poziomach niewidzianych w sumie od, od dłuższego czasu, po, tak, po tym spadku, który wystąpił w ostatnich kilku, kilku tygodniach. W tym momencie, tak będąc też precyzyjnym, rentowność obligacji dziesięcioletnich wynosi cztery przecinek trzydzieści dwa procent, czyli są to poziomy no tak naprawdę, które poza jedno, jednorazowym zejściem w połowie maja widzieliśmy ostatnio na początku kwietnia, więc też zdecydowanie dużo się dzieje, jeżeli chodzi o rynek obligacji. Tak, my mamy zejście w ciągu zaledwie sześciu sesji z poziomu cztery przecinek sześćdziesiąt cztery na cztery przecinek trzydzieści dwa, więc oczywiście jest to też tak otoczenie sprzyjające, jeżeli chodzi o tak osłabienie się dolara. Od strony technicznej również wydaje mi się, że wybicie poziomu jeden zero dziewięć, które nie nastąpiło jeszcze definitywnie, natomiast wydaje mi się, że może nastąpić na przestrzeni najbliższych dni, otworzy drogę do właśnie kontynuacji tego ruchu, tak w kierunku pułapu jeden dziesięć. I oczywiście też zwracam uwagę, że kluczowe będą dane z piątku, ponieważ no tutaj tak naprawdę będziemy mieli do czynienia z tak odpowiedzią na największą niewiadomą, czyli kondycją rynku pracy w U S A. Chwilkę powiemy może sobie coś o dolarze kanadyjskim. Tutaj co prawda od strony technicznej nie dzieje się dużo, tak, no bo mamy do czynienia z bardzo wyraźną konsolidacją. Znajdujemy się w sumie w jej środku, więc ciężko tu mówić o jakimś konkretnym sygnale czy jakimś konkretnym scenariuszu, jeżeli chodzi tak o jakieś, jakieś wyjścia do kluczowych poziomów technicznych. Natomiast no, zwracam uwagę, że ta dzisiejsza decyzja Banku Kanady będzie potencjalnie miała fundamentalny wpływ na zachowanie się rynków. Jeżeli chodzi o sytuację, która aktualnie ma miejsce w Kanadzie, mówiąc w kontekście stricte gospodarczym, inflacja w marcu wyniosła dwa i dziewięć procent, w kwietniu dwa i siedem procent, więc no, naturalne poniekąd jest obniżenie stóp, biorąc też pod uwagę potencjalnie tak słabnące w końcu tak odczyty chociażby z sektora przemysłowego i to w ujęciu raczej globalnym. Prawdopodobnie taki dylemat też zobaczymy oczywiście niedługo w Stanach Zjednoczonych, gdzie tak co prawda rynek nie wycenia zbyt wiele podwyżek w tym roku, natomiast no, docelowo wydaje mi się, że prędzej czy później może się to zmienić.
Pomoże temu chociażby cena ropy, tak? Bo nie wiem, czy Państwo już, już widzieli, jeżeli nie, to oczywiście zaraz to, to omówimy, natomiast ropa zanotowała w ostatnim czasie dość duży zjazd i, i z tego też tytułu potencjalnie oczywiście tak sprzyja to niższej inflacji i niższym stopom w U S A. Więc może przejdźmy od razu do tego instrumentu, trochę dzisiaj w innej kolejności. Jeżeli chodzi o ropę, no to ostatnie sześć sesji to jest naprawdę istny wodospad, jeżeli chodzi o zachowanie się kursu. Ropa znajdowała się w dość szerokiej konsolidacji między poziomem osiemdziesiąt jeden a siedemdziesiąt siedem. No i w końcu wyszliśmy z tej konsolidacji dołem i to w sposób bardzo wyraźny. Z powodem takiego, a nie innego stanu rzeczy była oczywiście decyzja OPEC, które co prawda przedłużyło cięcia wydobycia do roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Natomiast część z nich będzie wygaszana potencjalnie już w październiku, to ogłosił właśnie OPEC. No więc efekt widzą Państwo na wykresie. Aktualnie ropa notuje jedną chyba z gorszych pas w ogóle na przestrzeni ostatnich dwóch lat, więc mówimy tutaj o naprawdę bardzo konkretnym zjeździe. W tym momencie ropa nawet nie ma za bardzo jakichś konkretnych poziomów wsparć, których możemy się doszukiwać, jeżeli chodzi o jakieś załamanie tego, tego ruchu spadkowego. Patrząc na chociażby wskaźnik R S I, no widzimy, że ropa dochodzi do, znaczy w sumie to doszła już do wartości skrajnych, natomiast nie uważam, żeby to warunkowało już koniecznie koniec spadków. Możemy równie dobrze pokonsolidować się w przedziale siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt pięć i potem kontynuować dalszą falę wyprzedaży. No i niestety, ale czynniki fundamentalne nie, nie sprzyjają. Od strony technicznej też kluczowe wsparcie zostało włamane, no i otworzyła się droga do dalszego spadku, więc ropa nie wygląda korzystnie i docelowo uważam, że możemy jeszcze te poziomy pogłębić, chociaż tak na, na krótki termin, to mówiąc chociażby o tym tygodniu, wydaje mi się, że już też nie powinniśmy zobaczyć jakiegoś też w porównaniu z tym, co miało już miejsce, dużego spadku. Ominiemy sobie dzisiaj złoto, bo na złocie w sumie nic się nie dzieje, pozostaje ono w dość wąskiej konsolidacji, natomiast dzieje się na srebrze. Srebro nie wygląda korzystnie, generalnie to spowolnienie wzrostów na rynku metali przemysłowych no, nie pomaga również, również srebru, które w tym momencie stoi tak naprawdę nad taką mini przepaścią. Ja tutaj nie, nie uważam, że tak coś się drastycznie zmieniło, jeżeli chodzi o perspektywę srebra do wzrostów w dalszej części roku. Natomiast ewidentnie doszło do pewnego rodzaju przegrzania i w tym momencie srebro po prostu odreagowuje dużą część tych wzrostów.
Jeżeli spadniemy poniżej wczorajszych dołków, no to od strony price action ja bym widział ruch co najmniej do średniej pięćdziesięciopięciodniowej, do poziomów w okolicach dwadzieścia osiem trzydzieści. Wydaje mi się to jak najbardziej realne. Oczywiście dane z piątku też nie będą bez znaczenia, chociaż prawdopodobnie złoto będzie bardziej bezpośrednio dotknięte niż, niż srebro, więc no, zwracam uwagę także tutaj na srebrze aktualnie sytuacja nie wygląda korzystnie, no chociaż gdyby ten poziom dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt pięć jakkolwiek mocniej się wybronił, gdybyśmy mieli ruch wzrostowy powyżej trzydziestu, no to sytuacja może się, się odwrócić, ale w tym momencie to też nie wygląda zbyt korzystnie. Dobrze, jeżeli chodzi o inne instrumenty z rynku towarowego, może faktycznie skończmy sobie najpierw ten rynek towarowy, potem przejdziemy do indeksów. Kakao. Trochę zapomniane przez inwestorów po spadku, który realizował się na przełomie kwietnia i, i maja, natomiast kakao wraca. I ja tutaj nie przekreślałbym powrotu kakao do, do wzrostów i ewentualnie kolejnego ataku na szczyt. I mówię to w kontekście zachowania innego instrumentu, który ma za sobą pokaźne wzrosty. Mówię tu o soku pomarańczowym, który no, był bohaterem tak wzrostów trochę wcześniej niż kakao, bo w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Natomiast tu, tu sytuacja była bardzo podobna, tak? To znaczy mieliśmy do czynienia z kolosalnym spadkiem rzędu no, około trzydziestu procent, więc jeżeli chodzi o, o ten spadek, to było to w jakimś stopniu porównywalne z ruchem na kakao, po czym mieliśmy silne odreagowanie, konsolidację i kontynuację wzrostów. Czy tak samo będzie na kakao? Nie wiem, bo są to dwa całkiem inne instrumenty, od strony też fundamentalnej, no wiadomo, że jednak czynniki podażowe w przypadku kakao są bardziej dominujące niż w przypadku soku pomarańczowego. Natomiast no, dla tych z Państwa, którzy nastawiali się na ewidentne spadki i kontynuację tego ruchu na kakao, raczej bym się wstrzymał z takim założeniem, bo, bo tutaj równie dobrze możemy wykonać taki ruch jak na soku pomarańczowym. Jeżeli chodzi o indeksy amerykańskie, bo na tych się chciałbym skupić, sytuacja jest dość statyczna. To znaczy ostatnie kilka dni cechuje się tak od strony price action na pewno pozytywem w postaci wyciągania sesji początkowo spadkowych, tak, no bo zarówno w piątek, poniedziałek, jak i wtorek mieliśmy dość duże zjazdy w pierwszej części sesji, po czym rynek dość spektakularnie odbijał.
Jest to nie, nie, tak jest to niewątpliwie pozytyw, który daje nam szansę na kontynuację tego ruchu w kolejnych tygodniach. Natomiast no, mimo wszystko to odbywa się w bardzo wąskim przedziale i ja osobiście chciałbym zobaczyć tutaj trochę, trochę więcej zmienności, trochę bardziej zdecydowane wybicie powyżej poziomu pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt, co do tej pory się nie wydarzyło i nie jestem przekonany, czy bez dobrych danych w piątek się wydarzy. Warto mieć na uwadze też, że cały czas niemalże skrajnie widzimy ogromną koncentrację na, na rynku akcyjnym. To znaczy w tym momencie tak kluczowe spółki indeksu budują tak naprawdę większość jego, jego, jego wzrostu i to w skali niewidzianej tak w poprzednich miesiącach, mimo że ta skala i tak była już wyraźnie powyżej średniej. Spółka Nvidia, tutaj przypomnę, wyprzedziła ostatnio tak Apple'a, jeżeli chodzi o kapitalizację na, na rynku amerykańskim. No, wybija nowe szczyty, tak mówiąc w skrócie, tak po, po fenomenalnych wynikach kontynuuje wzrosty. Ja tylko przypomnę, że na przestrzeni najbliższych dni zobaczymy na Nvidia również split, tak, czyli za jedną akcję zapłacimy proporcjonalnie mniej, więc, więc jest to tak od strony statystycznej też raczej argument prowzrostowy, tak, no bo ci inwestorzy, którzy potencjalnie nie dysponowali może kapitałem, który pozwalał na zakupy, będą mogli sobie tych akcji kupić więcej albo w ogóle je tak zakupić do portfela. I myślę, że to już w jakimś stopniu inwestorzy rozgrywają. Takie te wzrosty prawdopodobnie są już pod ten split, który wydarzy się na przestrzeni najbliższych dni. Osobiście, jeżeli chodzi o zachowanie się indeksów, patrzyłbym w dużej mierze właśnie na Nvidię, dlatego że jeżeli Nvidia pokaże oznaki słabości, no to prawdopodobnie to samo czeka indeks. Tak, nie wyobrażam sobie, szczerze powiedziawszy, jakiejś większej korekty na rynku indeksów amerykańskich, jeżeli taka korekta nie wystąpi najpierw na Nvidii. Więc, więc zwróciłbym uwagę oczywiście na ten instrument ze szczególnym tak, skupieniem, bo naprawdę mamy tutaj do czynienia z, z no, zdecydowaną, zdecydowaną dominacją, jeżeli chodzi o zachowanie się indeksów, tak, w, w ramach tej jednej spółki. Dobrze, ja pozwolę sobie Państwu udostępnić jeszcze mój drugi podgląd, tym razem na platformę TradingView, ponieważ chciałem omówić dwa wykresy, które na Direccie nie są dostępne, więc proszę dać mi dosłownie sekundę.
Dobra. Powinni Państwo widzieć już mój podgląd na TradingView. Tu oczywiście z rentowności obligacji, o których mówiłem trochę wcześniej. Natomiast chciałbym skupić się na WIG-u dwadzieścia, na naszym polskim WIG-u dwadzieścia, który realizuje dość potężną korektę na przestrzeni tego, co było w ostatnich kilku tak tygodniach. Oczywiście siedem procent tak nie jest to spadek, który może robić wrażenie na inwestorach długoterminowych, natomiast dla tych z Państwa, którzy rozpatrują inwestycje na, na krótszy interwał, jest to niewątpliwie spadek, który nie mógł przejść niezauważony. Generalnie w ostatnich dniach takim głównym powodem takiej skali spadku jest gorsza kondycja banków wchodzących w skład WIG-u dwadzieścia. Wczoraj tak większość z nich traciła po, po trzy do czterech procent, co oczywiście nie pomogło, jeżeli chodzi o zachowanie kursu całego w sobie, samego w sobie indeksu. A pamiętajmy także, że banki oczywiście wchodzą, wchodzą w skład WIG-u dwadzieścia w dość dużej skali, stanowią około trzydzieści procent całego indeksu. Nie pomaga również kondycja K G H M, który to realizuje również dość sporą korektę po zahamowaniu wzrostów na rynku metali przemysłowych, więc no ewidentnie to też nie pomaga, jeżeli chodzi o kształtowanie się kursu WIG-u dwadzieścia. Plus w ujęciu też makro, tak, pamiętajmy, że często inwestorzy zagraniczni inwestują w całość tak rynków wschodzących na raz, chociażby przez fundusze E T F. Natomiast w ostatnich dniach dwie bardzo ważne gospodarki z tego segmentu rynku, czyli gospodarka Indii i gospodarka Meksyku, zanotowały dość duże odpływy, jeżeli chodzi o, o giełdy. Tam kapitalizacja giełd pospadała po około pięć procent na rynku indyjskim i około dziesięć procent na rynku meksykańskim na skutek wyborów, które ostatnio odbyły się w tych krajach. Więc w ujęciu makro na pewno to nie pomaga. Natomiast dla inwestorów długoterminowych ja osobiście cały czas nie widzę przesłanek, żeby coś się bardzo mocno zmieniło, jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia. Jeżeli spadniemy poniżej poziomu dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt, to potencjalnie od strony technicznej będziemy mogli mówić o jakimś załamaniu tak aktualnej struktury wzrostowej. W tym momencie natomiast nic takiego jeszcze nie widzę. Myślę, że w aktualnej tak perspektywie szanse na wzrost jak najbardziej są i jest to jak najbardziej możliwe. Natomiast, no jak mówię, tutaj też trzeba tak koniecznie zarządzić ryzykiem w odpowiedni sposób, bo, bo po prostu czynniki tak fundamentalne w ostatnim czasie przestały sprzyjać w takiej skali jak, jak wcześniej.
No i jeszcze chwilkę, jeżeli chodzi o Bitcoina, bo tu też dzieje się dość dużo. Bitcoin próbuje przebić poziom siedemdziesięciu jeden tysięcy dolarów. W ostatnich dniach możemy zaobserwować zwiększone napływy do funduszy inwestujących w Bitcoina, więc jest to oczywiście czynnik, który Bitcoinowi sprzyjał i który poniekąd tak w ogóle wygenerował dużą część tej fali wzrostowej, która rozpoczęła się na początku roku. Od strony technicznej przebicie poziomu siedemdziesiąt jeden tysięcy, przebicie tych szczytów z połowy maja będzie docelowo sygnałem prowzrostowym i widzę wtedy perspektywę tak podejścia ponownie na siedemdziesiąt pięć tysięcy, a potem docelowo na poziomy jeszcze wyższe. Do tego oczywiście droga pozostaje jeszcze daleka, natomiast no, zwracam uwagę, że aktualnie sytuacja na Bitcoinie zaczęła wyglądać optymistycznie pierwszy raz od, od dłuższego czasu, bo do tej pory mieliśmy do czynienia tylko i wyłącznie z dość szeroką konsolidacją. Dobrze, tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.